My te wczoraj, kurwa, te wszystkie pyłki z drzew spadają, i wszystko się przykleja, kurwa, to masakra po prostu nie, pójdziemy tak, jak żeśmy kiedyś wracali. Tamtym dołem pójdziemy w lewo? Chyba nie. No są, tamto nową wstawili, widać różnice. Tu jest ten łososiowy, a tu żółty piaskowiec. Oooo, jaki fajny. Bardziej czerwony, niż łosoś czerwony wymieszane z złotym też loda a może później będziemy się wbijać na Plasem nie? na samą górę wszystko, zobacz, te kamienice też murowane z piaskowca pewnie te obok tak samo, tylko że ludzie tynkują to jak to było, tędy się da przejść chyba? i w lewo, nie? Czy tu nie ma przejścia? Czy coś mi się Jest, jest. Myśmy widzieli ostatnio. A tędy wracaliśmy, nie pamiętasz? Przedostatnio. I tu na górę. Nie widać tam zamku. A idziemy ten, no jest mniej stromo, ja już sapę. A my idziemy ten po schodach na górę. Parę schodków jest, co? Jak się schodzi, to się tak nie zwraca uwagi. Patrz, ten jest taki wysoki, ja już wiem, że No. Widzisz? Rzeczywiście, dobra uwaga, wiewiórka przeleciała. No, ładnie. Fajnie. Hmm. Kici, kici. Jak się mówi do wiewiórki? Wiri, wiri. Wiri, wiri, wiri. Ta, wie? U, za duże drzewa, zamka nie widać jak tu sobie ludzie mieszkają, nie? Z takiej góreczki. Domki postawiane. Podwóreczka. Dzieci, jak na sanki chcą zimą iść, to nawet nie muszą z domu wychodzić, tylko na podwórku już mogą zjeżdżać na sankach. Chyba to jakaś knajpka, by jest. Jest albo była, może kiedyś. Suszyny auzyst. Dzisiaj się nie dowiemy do tego tego czy tu jest knajpa Bo tak jest koronawirus i wszystkie restauracje pozamykane Także nic z tego Taki krasna z piwkiem na beczce z piwem siedzi na pewno sprowadzony z Polski, z jakiegoś przygranicznego miasta, chociaż niekoniecznie. O, Ducati na płocie, Tuż już po lewej stronie działki chyba są, no nie? Takie te. Już się zaczynają działki, widać domki zarośnięte. Widać mnie na cieniu. Jest i antena satelitarna. A jaka górka? Sobie ludzie mają swoje warzywa I kolejne wejście na następną działkę co? tak? nie zauważyłem pomachałaś mu? nie a ty gdzie on był? tam na dole serio? do kamery machał Chciałem się akurat gdzieś indziej patrzeć Którędy myśmy to tędy ostatnio, nie? A nie tą ścieżką? A tam no Masz rację O to jaki ma ktoś piękny gołębnik Z kogucikiem na dachu No ale górka ładna jest tutaj jakieś krzewy Różne i ozdobnie. Tutaj jest chyba ten agrest. Na dole może jakaś porzeczka. Cholera wie. W każdym bądź razie górka jest, ale też jest ładna. Fajna działka. Dziadkowie mogą sobie wypoczywać. Jak mieszkają w mieście. Wpadną na taką działeczkę. Cisza spokój, Tu już zameczek. Się zaczyna. to można powiedzieć, taka... Ktoś coś dobudował na zamku z desek. Szopę. Normalnie mieszkania są na tym zamku. Do... Ludzie tam mieszkają. Ta zajebista sprawa mieszkać na zamku Jeszcze na takiej górze No już prawie żeśmy weszli Uch. Daję radę i to jest jeszcze Ta trasa jest ta, tą najmniej stromą A i tak mam zadyszkę Jeszcze chyba widać jak Wylewali smołę na najeźdźców. Dużo ławeczki. Robione ładnie. Trawka wyszczyżona A my idziemy dalej. Jest mniej stromo, ale dłuższa trasa. Trochę. Może dlatego zbytnio nie odczuwa się różnicy przy wchodzeniu chociaż z drugiej strony jak się wchodzi nogi trochę bardziej bolą można powiedzieć śmiało że czuć nogi to może przysiądziemy na ławce chwilę i dalej No już mur kolejny się wdrapałem w tamtym miejscu na Tam jest wszystko wskoczyłem na ten mur na samą górę. Wtrapałem się, nie wskoczyłem. I się okazuje, że tam jest podwórko i ktoś tam mieszka. Musiałem szybko uciekać. Informacja turystyczna. Jest w życiu. Tam normalnie mieszkają ludzie. Tak to wygląda. Schünerhof, kasenhof. Tutaj, chatka Hausmeistra, jego narzędzia, stodoła mała, którym operuje. Chyba czystość. Halo? Boczkiem polecimy i zejdziemy tam tym krętą, nie? Żwirkową. Żwirkową i muchomorkową. Tam już jest wejście na... Dziedziniec główny, w zamku, a my idziemy tędy. Naszym szlakiem spacerowym. Tutaj, w tym miejscu odbywa się co roku impreza dla dzieci. Wielkanocna, szukanie wielkanocnych jajek i słodyczy. Potem za jajka otrzymuje się nagrodę. No słodycze, które się znajdzie wiadomo zabiera się ze sobą, w tym roku oczywiście nic z tego, z jakieś kurwa wymysły downów musimy siedzieć w domach. Walki z Bogiem się ludziom zachciał. No nic Na głupotę lekarstwa nie ma Kurwa wielkie to to nie Ja pierdol No kawałek to się tam jeszcze ciągnie No nic My idziemy tędy zamki, jak ktoś spaceruje Dalsza część murów Mury zapewne były dużo wyższe wcześniej, tylko że siłą czasu stały porozbierane, pewnie część z kamienia zostało wy wykorzystane do restauracji zamku o, ale bym spadł, kurde, dobrze, że ta barierka prawie nam się zrzuciłem. Tam też ładna góreczka, tutaj to bym nie chciał się pośliznąć spaść. Katarzyno! Ej, tu się wkopiemy, przyniesiemy kiedyś tu łopatę i tam się podkopiemy do tych lochów, że znajdziemy jakieś złote garnki. Skarby, tak? Możliwe, możliwe, że to więzienie właśnie. Tam było Okienko takie małe, tam pewnie, żeby jak najmniej widzieli jakie tam zimno z tego wieje taki zimny wiatr wiatr Nieśla, nieźle tutaj taki mniejszy taras tam na tym tarasie po środku jest odgrodzone i zamknięte takie zejście na dół do lochów może tamtędy wtrącano przestępców jak się mówiło wcześniej, a tam jest główny taras, tak? To już jest główny, nie? Taras. Tam zamek, taki dość długi. A tutaj główny taras. Czy złoczyńców się powinno powiedzieć? Złoczyńców wrzucano do lochów. Od cała historii. już od tego momentu jest z górki cały czas aż do samego miasta parking mały tutaj też taki taras kolejny widokowy może uda mi się złapać jeszcze ten u góry o, są dwa tarasy tam po jednym gołąb sobie chodzi Oj, tak to wygląda Mniej więcej idziemy tam do końca. Czy tędy już schodzimy tą ścieżką? Tak. Tędy, nie. No i spoko. Można sobie iść. żeby można było odpocząć przy wchodzeniu. plac, czyli rynek. Tam widać Kościół Katolicki. No i dokładnie na starówkę. Kolejny kościół, jest, może stąd nie widać ani kamera tego nie, nie uchwyci, ale jest bardzo duży, wręcz ogromny. Najpierw był to kościół katolicki, później bodajże protestancki, no a teraz jest ewangelicki. Dochodzimy do drogi asfaltowej. Na zamek można wjechać też samochodem. Ale to żadna przyjemność wjeżdżać samochodem na taką górkę. Tędy wchodzi się najciężej. Tą drogą prosto. Tak, w którą żeśmy schodzili jest już lżejsza. No, a ta, co żeśmy wchodzili dzisiaj, jest najleżejsza do wchodzenia. Jak widzicie, pierwszy raz żeśmy w sumie szli taką trasą, Tak chodzimy zawsze tędy na górę i schodzimy tędy. To jest okej. Okay. widać ten pałacyk, zarombisty, ten pałacyk, nie? Normalnie, jak sobie ktoś mieszka w nim, jakiś pewnie hrabia, walgo No cóż, powoli wchodzimy do miasta, schodzimy do miasta nawet, no nie, nie wchodzimy, tylko schodzimy do miasta. No będziemy przechodzić koło tego ogromniastego kościoła, no przewielki jest i wszystko wybudowane z kamienia, z piaskowca. Czyjaś piwnica zamknięta na kutkę. A to wszystko z w piaskowcu. Podejrzewam, że ta cała góra to jest jedna wielka skała. Stąd może te zabudowania z piaskowca, może wcześniej bardziej opłaciło się zrobić cegłę z piaskowca niż po prostu ją produkować. Jak widać tutaj te wszystkie cegły na tym kościele i kamienice w mieście w centrum, bardzo dużo kamienic jest właśnie zbudowane z piaskowca. Niektóre kamienice, nawet i ten dom podejrzewam, jest cały z piaskowca, jak widać te okiennice są z piaskowca, a tutaj ktoś na piaskowiec rzucił tynki, tak jak na nie wiem czy większości, czy na kilku kamienicach w, w centrum miasta. Tak samo rzucają sobie ludzie tynk, po prostu na piaskowie, za tu ewidentnie widać że jest żłobione. wykute w piaskowcu ale tu pracy trzeba było w te wszystkie rzeźby włożyć kurwa, całe okna to na oknach to też jest wszystko piaskowiec wszystko kute ręcznie młotkami i jakimiś przecinakami no bo tak wyglądała wtedy obróbka kamienia to jest przekurwa zajebiaszczy ten kościół przewielki Bejdziemy sobie tego kolosa. Obejrzymy go sobie dookoła. To też jakaś tablica. Już widzę, nikt tego nie odnawia, nie odświeża. Spopękane czymś. Ale to już nie jest piaskowiec. To jest jakiś marmur bodajże. Albo coś jeszcze twardszego. Możliwe nawet, że jakiś kwarc. Kolejna tabliczka jakiegoś świętego typa albo typiory No i tak to wygląda nie, nie idziemy dookoła Ty ale tutaj stały wcześniej jeszcze na tych tych widzisz Tu u góry tam stały jakieś postacie nie? Wcześniej teraz tego nie ma, musi się pościągać ale jeszcze niedawno, jak Hubert miał próbę do komunii to to jeszcze to było pamiętam no. ile się trzeba było narobić żeby taki portal stworzyć to pewnie stały pochodnie u góry kiedyś o jakieś powykowane w piaskowcu już stracił oko widać no bardzo ładnie to zrobione tutaj stracił pół twarzy serwus ile kasia dajesz dziesięciopiętrowy wieżowiec wielkość wysokość czy nie no i też kurwa olbrzymia brama schody z granitu cała reszta z piaskowca tutaj ta tablica w środku też piaskowiec Mamy jakaś rzeźba u góry Tak to kurde pięknie wygląda z tą wieżą. Całość. Biuro nieruchomości, ceny domów. Tutaj mamy dom w Kulmbach, 257 tysięcy euro. Działka 393 metry kwadratowe. dom o powierzchni 172 m2. W 1982 roku wybudowany, a to już Majlojs. Majlojs jest oddalony o jakieś 7 km od Kulmbach. Domek 120 m2, działka czty, prawie 500, cena 138 tysięcy euro. Tak? No. Tak to wygląda mniej więcej cenowo. Tutaj w Kulmbach 160 tysięcy, rok budowy 1939 pokoi, 181 m2 421 m2 działka. Toż Burkhunstadt 319 i działka 1500 m2, dom 180. Także tak to te ceny mniej więcej wyglądają. To już taki dwurodzinny dom można powiedzieć za 200 tysięcy euro. Chociaż ja wiem czy dwurodzinny 185 metrów kwadratowych. To chyba nie jest taki duży, żeby się dwie rodziny zmieściły. No Tutaj mieszkanie 240 tysięcy. A no, to raczej nie mieszkanie, widziałem to ogłoszenie w internecie, to jest taki jakby bar.